Jestem po twojej stronie. Wspieram cię. Okazało się nic warte. Twoje obietnice będę twoim kolegą. Możesz na mnie liczyć, były zgubą. Czy kiedykolwiek coś znaczyłaś? Może. Za to wiem, że niepotrzebnie ufałem ci. Gościłem cię w mych progach, a ty miałeś to za nic. Obdarowałem cię mym zaufaniem, a sam straciłeś je. To zapiska twych kłamstw. Zapiska twych kłamstw. Będę pisał, będę dzwonił. Okazało się zatraceniem. Lubię cię. Chodź, Bartek, do moich kolegów, poznam cię z nimi. Wyszło twoją... Zaś twe zaproszenie kiedyś na imprezę zszargało mnie. Czy zrobiłeś cokolwiek, bym był szczęśliwy z tobą? Może. Za to wiem, że niepotrzebnie ufałem ci. Gościłem cię w mych progach, a ty miałeś to za nic. Obdarowałem cię mym zaufaniem, a sam straciłeś je. To zapiska twych kłamstw. Zapiska twych kłamstw. Czy mówiłeś przy mnie prawdę? Te łańcuchy pochłoniły mnie. Wola sama nie potrafi przez ciebie wypełnić się. Czy sumienie kiedyś ci pogryzło? Może. Za to wiem, że niepotrzebnie ufałem ci. Gościłem cię w mych progach, a ty miałeś to za nic. Obdarowałem cię mym zaufaniem, a sam straciłeś je. To zapiska twych kłamstw. Zapiska twych kłamstw. Zapiska twych kłamstw.